asianjeff, czyli Jeffrey Hong, to niesamowicie popularny streamer Fortnite, który w ostatnich miesiącach podbija internet. Jest to zarazem pro player i zarobił z samego Fortnite'a około 20 tysięcy dolarów, a w sumie nie jest niczym wybitnym w porównaniu do takiego Setiego, a żeby tego było mało, obecnie jest jednym z najpopularniejszych streamerów, bijąc na głowę Mr. Savage'a czy Clixa. Ale zacznijmy wszystko od początku. Cofnijmy się do 6 listopada 2018 roku, ponieważ właśnie wtedy asianjeff zaczął streamować. W tamtym momencie grał zarówno w Overwatcha, jak i Fortnite, którego zresztą był bardzo dobry. Przez kolejne pół roku streamował codziennie, ale z marnym skutkiem, gdyż oglądało go tylko kilku widzów. Aż nagle 20 lutego 2019 roku wrzucił on swój pierwszy film na YouTube, jakim było 22 kill win, to pokazywało, jak mocny w tamtym okresie był już asianjeff. W związku z tym postanowił zagrać w pierwszych oficjalnych turniejach, czyli Fortnite Friday. Niestety poszło mu w nich tragicznie. Natomiast na horyzoncie pojawił się World Cup, dzięki któremu asianjeff mógł rozpędzić swoją karierę niewyobrażalnie, o ile zająłby wysokie miejsce. No więc jak mu poszło? Zacznijmy od solo, ponieważ tutaj asianjeff nie popisał się, zajmując na przestrzeni 9 tygodni najlepszą lokatę, jaką było 1663 miejsce, przez co nie mógł liczyć na awans na World Cupa. Jeśli chodzi o duo, to osiągnął on swoje pierwsze earningsy, wygrywając 175 dolarów, co było jego dotychczasowym najlepszym sukcesem na scenie competitive. Rok 2019 skończył się świetnie, gdyż był to okres wagerów, a najlepszym ich graczem był Clix, którego historię poruszyłem w filmie dostępnym tutaj. Clix na wspomnianych wagerach miażdżył dosłownie każdego i to bez wyjątków. Natomiast istniał jeden gościu, przy którym Clix musiał się solidnie napocić. No i był nim oczywiście asianjeff. Dało mu to pierwszy wzrost widzów, a więc średnia ilość jego widzów zwiększyła się z 5 aż do 10. To nie było niczym spektakularnym. Jednocześnie streamował coraz więcej, a to przyczyniło się do powolnego wzrostu widzów. asianjeff zauważył, że granie przeciwko Clixowi, a nawet wygrywanie z nim, bez wątpienia boostowało jego socjale, a ludzie chcieli się dowiedzieć, kim jest ten koleś. Nadszedł rok 2020, a asianjeff dobił właśnie 10 tysięcy followów na Twitchu. Dzięki temu średnia ilość jego widzów zwiększyła się do 150 osób. Niestety doprowadziło to do poważnego problemu, gdyż asianjeff zaczął być toksyczny.
He better leave, bro. He better fucking leave, bro. I fucking won that shit, bro. Bro, you're making me cry, bro. Stop, bro. <laughs> Please, Glaze.
W kolejnych miesiącach nic się nie działo. Jeffrey grał mnóstwo turniejów oraz po prostu streamował, ponadto za bardzo się nie odnajdywał, rzadko kiedy zajmując miejsce w top 100. Na szczęście nie poddawał się on i jeszcze w czerwcu 2020 roku jego Twitch przekroczył 100 tysięcy obserwujących, osiągając przy tym stałe 700 widzów. Jak się okazało, turnieje nie przynosiły mu rozgłosu, a wręcz ludzie zaczęli twierdzić, że asianjeff nie jest aż tak dobry. Został mu nadany przydomek Creative Warriora, ponieważ na Creative z łatwością kasował prosów, a kiedy przychodził turniej, kończył poza top 1000. Dlatego wraz z sezonem trzecim rozdziału drugiego przyszedł czas na zmiany. Wtedy to pojawił się FNCS Solo, w których asianjeff osiągnął finały po raz pierwszy w karierze. Zajął on miejsce 86, zgarniając 600 dolarów. W listopadzie tego samego roku zajął czwarte miejsce na solo Cash Cupie, zarazem po raz pierwszy znalazł się on w top 10 właśnie na Cash Cupie. Pod koniec 2020 roku wygrał jeszcze około 1000 dolarów, ale najlepsze jest dopiero przed nim. Przenieśmy się więc do 2021 roku, w którym forma asianjeffa poszybowała do góry. W turniejach szło mu coraz lepiej i rzadko kiedy zajmował miejsca poza top 100. Nijak przełożyło się to na zarobki, Nie był w stanie wygrać ani grosza do czerwca tego roku. W czerwcu bowiem zaczęły się specjalne FNCS All Star i to, co się stało, przerosło oczekiwania każdego. Wydarzył się dosłownie cud, bo asianjeff wygrał play-in do tego turnieju, a w finałach zajął 73. miejsce. Przekłada się to na najlepszy wynik w jego karierze oraz zarobek 1500 dolarów. Kolejno nadszedł sezon pierwszy rozdziału trzeciego oraz FNCS Duo, w których asianjeff wraz ze swoim nowym duo zajęli 36. miejsce w finałach. W sezonie następnym udało mu się osiągnąć 11. miejsce w finałach, ustanawiając swój życiowy rekord. Według wielu asianjeff uważany jest za najzabawniejszego Fortnite'owca. Patrząc na jego gameplay, ciężko zobaczyć, co w ogóle robi, ze względu na prędkość jego ruchu. Obserwując jego mechaniki, wydawałoby się, że podbija on scenę competitive, ale rzeczywistość jest zgoła inna, ponieważ po dziś dzień ostatnimi grandsami, jakie zrobił, były te w sezonie drugim rozdziału trzeciego. Z tego względu jego duo partnerem został Peterbot, co wydawało się działać nieźle. Jak dobrze wiecie, Peterbot czasem lubi odpalić jakieś cheaty, zobaczcie zresztą sami. Ale no, panowie zajęli 36. miejsce w drugim tygodniu finałów sezonu trzeciego, no i niestety w tym momencie Peterbot postanowił splitnąć asianjeffa. To dlatego, gdyż bał się, że przez jego streamy ludzie odkryją, że cheatuje.
A tego serio nie wiem, czemu go splitnął.
Jeff musiał więc wrócić do dawnego duo, przez to znowu nie zakwalifikował się do finałów FNCS. Jednocześnie jego mechaniki są na najwyższym poziomie. Spójrzmy na ten fight, przeciwnik jest o jeden schodek wyżej od Jeffa w bitwie, no więc postanawia zedytować schody i rozjechać asianjeffa, jak zrobiłby dosłownie każdy. Jednakże Jeff skontrował go, robiąc double edita, oraz dał daszek rywalowi, blokując jego movement. Następnie wykonał side jumpa, prefire i przejął ścianę, co pozwoliło mu zcheatonować ziomeczka. Dlatego z pewnością nie chcecie trafić na niego w gierce. Pomimo rosnących niepowodzeń na scenie competitive, przyjrzyjmy się bliżej jego streamom, ponieważ zaczął on być coraz bardziej rozpoznawalny, a to wszystko za sprawą klipów takie jak te.
120?
Wraz z 2023 rokiem jego kanał na YouTubie przekroczył 50 tysięcy subów oraz skupił się on bardziej na kontencie niżeli na turniejach, co było najlepszą decyzją, jaką kiedykolwiek podjął. Miało to swoje skutki, ponieważ jego placementy spadły znacząco, ale nie przeszkodziło mu to w zajęciu 29. miejsca w finałach FNCS. Od tego momentu streamy asianjeffa oglądało przynajmniej 1000 osób, w związku z czym grał turnieje z coraz popularniejszymi osobami, jak na przykład Kanada. Jeśli nie wiecie, kim on jest, to spokojnie, ale no, jego filmy na YouTubie pojawiają się coraz częściej oraz były lepiej wykonane, co przełożyło się na grubo ponad 700 tysięcy wyświetleń prawie na każdy film. Fajnie, jakby moje filmy też tyle miały, także zostaw suba, jeśli chcesz mi pomóc. Wracając, w listopadzie 2023 roku Epic Games wydało OG sezon w Fortnite, który, jak dobrze wiecie, pobił wszelkie możliwe rekordy. asianjeff na każdym streamie zaczął być co sprawiło, że klipy z jego udziałem stawały się wiralami.
Agresywniejszy.
100? 180? Full box! Full box! Full box! Full box! Full box!
Cinny just subscribed.
100?
A sam asianjeff zyskał mnóstwo na popularności. Dzięki temu zwiększył on swoją oglądalność dziesięciokrotnie do aż 10 tysięcy osób na stream. To obecnie nie zdarza się zbyt często. Żeby tego było mało, jego YouTube eksplodował. Zaczął robić kosmiczne wyświetlenia, przebijając barierę miliona, a jeden z jego filmów zrobił nawet 4,7 miliona wyświetleń. Udało mu się przekonać nawet Zinxiego, czyli osobę z największą ilością subów na Twitchu, do zagrania z nim 1v1. Jeszcze 3 lata temu asianjeff był spłukany i posiadał 0 dolarów w portfelu. Teraz mieszka w potężnej chacie za 10 milionów dolarów. Przynajmniej tak jest w tytule filmu. Wróćmy na chwilę do Peterbota, ponieważ łącznie zarobił on ponad 230 tysięcy dolarów z pro turniej, zajmując przy tym drugie miejsce w tego sezonowych FNCS-ach i zgarniając 45 tysięcy dolarów na pół. Jednocześnie wydaje się, że korzysta z cheatów, a więc czy to możliwe? Swego czasu sam Peterbot wrzucił film zatytułowany Dlaczego ludzie myślą, że mam aimbota, ale jedyne, co w nim znajdziemy, to podejrzane klipy. Sam Peterbot do sprawy się nie odniósł, a jestem ciekawy, co Epic Games zrobi z Cheaterbotem. W temacie asianjeffa, to obecnie gra dla organizacji Fusion Esports, która nie jest za dobrze znana w Fortnite'owym community, a niedawno wyciekło jego nagranie, kiedy był jeszcze dzieciakiem. Asianjeffa możemy coraz częściej oglądać u Syphera PK czy Clixa, a wielcy twórcy zdają się wykorzystywać popularność, jaką zdobył Jeff.
So today I'm reacting to clips that made him famous.
No, it's not.
<laughs> He just lied to her. <laughs>
Ale no, podsumowując, Jeff przez lata streamował czy tryhardował w Fortnite, co finalnie, jak widać, się opłaciło. Na swoim kanale YouTube osiągnął ponad 1 200 000 subów, a całość eksplodowała właśnie pod koniec 2023 roku, z przyrostami na poziomie 300 tysięcy subskrypcji miesięcznie. Jego historia pokazuje, że jeśli choć trochę się postaramy i damy z siebie wszystko, to możemy osiągnąć sukces, jaki udał się właśnie jemu, gdyż został wschodzącą na sam szczyt gwiazdą Fortnite.